Cześć, witam Was we czwartek. Ja właśnie niedawno wróciłam z pracy i zabrałam się za robienie obiadu. Dzisiaj spaghetti. Tu mi się już gotuje makaron. A tutaj mięsko z sosem bolońskim i z przypraw to ja zawsze dodaję tylko papryki wędzonej i czosnku i jeszcze pieprzu takiego mielonego świeżo i tak mi najlepiej smakuje. Ten smak papryki wędzonej jest naprawdę mega. Robi robotę, powiem szczerze. No i zaraz będziemy zajadać. Muszę jeszcze pokroić szczypiorek. Przyszłam się przebrać, bo po tym gotowaniu to jestem mokrutka. Ktoś jeszcze tak coś tnie głośno. Masakra. W ogóle nie wiem, czy ten czwartek to jest jeszcze będzie w tamtym vlogu poprzednim, czy to już będzie nowy vlog. Ale do 3 razy sztuka było z moją siatką na owady. O tym Wam mówiłam w poprzednim vlogu bądź wczoraj, w zależności jak te dni połączę. Ale wracając do tej siatki, trzecia próba założenia jej sukces. No i mamy piątek, piąteczek, piątunio. Remonty trwają, zresztą jak słychać. Ja wróciłam z pracy i co? Do roboty trzeba się zabrać. A jakoś taki żywsza dzisiaj jestem, jakaś taka. <laughs> Powiem szczerze. Może dlatego, że już nie ma takiego mocnego upału, tylko fajnie chłodno nawet dzisiaj było. W pewnych momentach nawet w krótkim rękawku było mi zimno, także dobrze. Ja się teraz biorę za pranie. Trzeba wrzucić. Już jedno się ogólnie pierze, więc ja muszę je zaraz wywiesić. No a kolejne właśnie wrzucę. Zastanawiam się nad nagraniem dla Was filmu o kremie, który poleciła mi jedna z Was. Naprawdę zaczynam się zastanawiać, czy on nie zasługuje na osobny filmik. Bardzo Ci dziękuję. Nie pamiętam nazwy Twojej, natomiast faktycznie rewelacja. Pojedzone po kolacji i powiem Wam, że wzięło mnie na sprzątanie. Zrobię to dzisiaj i jutro będę miała spokój. Czym innym się jutro zajmę, a teraz przynajmniej właśnie kurze powycieram, tutaj trochę poogarniam. Wprawdzie jest już po 20, no ale Zrobię to i będę szczęśliwsza, bo będzie czyściutko i wiecie, a przy tym remoncie naprawdę, no, okropnie się kurzy. Trzeba by było tak naprawdę codziennie ścierać kurze. No a na to tak naprawdę nie ma czasu, żeby codziennie się za to wziąć. W miarę próbuję coś tutaj ogarniać, żeby <laughs> żyło nam się lepiej, nawet w trakcie remontu. Ale no mimo wszystko wiecie jak jest. Kto przechodził remont mieszkając w domu w trakcie jego wykonywania, no to wie, o czym mówię, że to tak naprawdę nie jest kolorowo. No ale chciało się, to się teraz trzeba troszkę pomęczyć i czekać tylko na efekty. Już nie mogę naprawdę doczekać, zresztą Kuba tak samo. Trochę się chyba przeliczyliśmy. Myśleliśmy, że to będzie naprawdę szybciej szło. No ale niestety dużo rzeczy nas zaskoczyło. Najgorsze chyba już za nami, także mam nadzieję, że teraz pójdzie z górki, a później moja działka, czyli dekoracje i tak dalej. No, więc wiecie, to co lubię najbardziej.
Questions, answers, let's just get to
Dobra, monsterę już podlałam i storczyka, jeszcze ją troszkę pokropię. I witam Was w sobotę. Chyba dawno Dyzia nie było we vlogu, ale on przyszedł cię przytulić, tak? Pokażesz się tutaj? O! Gdzie ty jesteś? U pandzi swojej? Idziemy na pole? Chodź na pole. Szybko!
girl. Yeah. Usually I don't wanna bother nobody, but I wanna dance with you again. Girl, I gotta dance with you again. And the way I feel, you're telling me I'm wrong, but I didn't understand before. So tell me what you mean, baby. Was it really me, baby? I don't wanna leave, baby, baby.
A więc jak widzicie, przebrałam się w coś wygodniejszego. Zmontowałam już praktycznie cały vlog z początku tygodnia, bo sobie go podzieliłam z tego względu, że faktycznie gdzieś tam materiału było więcej, więc super. Właśnie widzę przez okno, że idzie moja przyjaciółka, także będziemy robić ziemniaczki na grilla, mamy kiełbaskę i będziemy sobie tak siedzieć, chillować. Somersby też jest, także nawet bardzo dużo somersby, więc dzisiaj taki chill. Fajnie, super, tego mi było trzeba. O, idzie.
Idzie Asia, idzie. O, jeszcze po jajkach te widać.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. I co, naprawiłaś te wansy?
Nie. Chodź z takimi, a trudno.
Ale powiem ci, że w ogóle nie widać.
No życie, no.
O, Dyziu przyszedł. Dyzio!
Au, au, Jezu, Dyzio nie drap, ała.
Tak jak mówiłam, dużo somersby, dużo. Dobra, to testujemy. Asia zrobiła ketchup z cukinii, który robiła moja teściowa. Też i był bardzo dobry. Asiu, możesz mi to otworzyć, bo jedną ręką to ja nie otworzę.
Może właśnie...
Ale tu jest nakruszone. Wstyd! Dobra. Dobra.
Właśnie nie wiem, czy to jest ten sam smak, bo już nie pamiętam.
Próbujemy. Tak, Asiu, to jest ten smak.
Tak? Ten sam? To jest chyba ostrego.
Ja, to jest to. Dobra, robimy ziemniaczki takie do folijki. Czekajcie, tutaj wejdzie jeszcze...
Na czym urywasz?
Co?
A nie.
Tak w rękach. Tutaj serek. No i nie mam <laughs> cebuli. Momento. Teraz dwa plastereczki boczku. Trzy plastereczki cebulki. Do tego przyprawa do ziemniaków z Lidla. <laughs> Nie musi być z Lidla, ale wiadomo, o co chodzi. O, rzecz! Mówię, że jedną ręką to nie jest takie proste. Dobra, już jest git. No i teraz zamykamy i zawijamy. Nie wiem, gdzie mam chcę tą kamerę postawić. I zamykamy. I zawijamy.
Ale też, że pokazujesz alkohol? Kiedyś to się bała piwa.
A to jest tylko somersby.
No, ale kiedyś to się bała piwa pokazać, żebyśmy tylko nie pokazywali piwa, żeby na internecie nie było widać. Oczywiście. Ale tak było, Ewelina.
No faktycznie, może na początku gdzieś tam nie chciałam.
Było. Bałaś się pokazać piwa.
Nie, że bałam się, tylko nie chciałam pokazywać w ogóle alkoholu.
Dobra.
Po co?
A inni youtuberzy...
Pokazać cię?
Nie. Nie!
Ściągnij brzuch, to cię pokażę.
Nie.
A później jest tak, dodaję vloga, a jestem tam? A ty mnie w ogóle nie nagrywasz, coś tam. No ja kiedy mam go nagrywać, jak on nigdy nie chce? Albo leży, <laughs> albo robi korytarz, albo siedzi bez koszulki.
Potrzeba atencji.
<laughs> Byłam sobie właśnie u nas w osiedlowym sklepiku w klapkach z futerkiem. Wiem, że sporo osób nie chodzi normalnie, natomiast ja jakoś tak bardziej po domu i ogrodzie. O, cześć Simba! Cześć! Więc czuję się jak na wakacjach. Serio. <laughs>
Get to the bottom of this, yeah.
Moving backwards.
Dobra, Kuba o. Proszę bardzo, Kuba i jego paletka. My będziemy leżeć na grillu i pachnie. <laughs> Znaczy na grillu i pachnieć. Leżeć przy stole, Kuba będzie koło nas chodził z paletką i zabijał komary. Co tam wpadło?
You just follow lead, yeah. Follow lead, yeah. Yeah. Usually I don't wanna bother nobody. When it's me in the party, and it's you that's got me off.
Kto jest team spalona kiełbasa? <laughs> Bo wszyscy się tu ze mnie śmieją, ale ja uwielbiam taką.
To nie pojechałbym się.
Kto jest team spalona kiełbasa?
Kciuki w górę.
<laughs> Kciuki w górę.
Girl, yeah. Usually I don't wanna bother nobody, but I wanna dance with you again. Girl, I gotta dance with you again.